Bo ja jestem suko self-made i nie czekam więcej na te głupie szmaty, które wyczuwają pęgę. Krzyczę głośno mayday, mayday, ja krzyczę głośno mayday, mayday. Suko, to jest payday, a na koncie same zera. Budowałem sam, no bo jestem tu z podziemia. Dla mnie te emocje to nie mają tu znaczenia. Po co kogoś kochać, skoro bez odwzajemnienia? A ty będziesz moją lady. Kiedy sobie zachcę, to zarobię na to Fendi. Kiedy będę chciał, na podjeździe będzie benzin. Suki się znów patrzą i nie wiedzą, że to ja jestem tu Bogiem, a nie świecę. Wierz mi, muszę się tu skupić, by zarobić na tą setę. Także robię swoje, a ty zwijam swoje kiece. Kiedy robię hit, no to żyję jakby nie wiem. Łapię ciągle chwilę, a nie łapię za tę metę. Bo ja jestem suko self-made i nie czekam więcej na te głupie szmaty, które wyczuwają pęgę. Krzyczę głośno mayday, mayday, ja krzyczę głośno mayday. Bo ja jestem suko self-made i nie czekam więcej na te głupie szmaty, które wyczuwają pęgę. Krzyczę głośno mayday, mayday, ja krzyczę głośno mayday, mayday. Suko, to jest payday, a na koncie same zera. Budowałem sam, no bo jestem tu z podziemia. Dla mnie te emocje to nie mają tu znaczenia. Po co kogoś kochać, skoro bez odwzajemnienia?
Znajoma się pyta mnie, co ja mam na ręce. Nie zrozumiesz, co to znaczy, choćbyś była księdzem. Dodaję do pieca, nie interesują mnie media. Wyłączam siebie i to znaczy, że dopiero teraz to nabiera tempa.
Suko, to jest nowa era, zanim się nie obejrzysz, no to już wyjdę z podziemia. Wszystko buduję sam, dlatego to właśnie przetrwa. Self-made.
Bo ja jestem suko self-made i nie czekam więcej na te głupie szmaty, które wyczuwają pęgę. Krzyczę głośno mayday, mayday, ja krzyczę głośno mayday, mayday. Suko, to jest payday, a na koncie same zera. Budowałem sam, no bo jestem tu z podziemia. Dla mnie te emocje to nie mają tu znaczenia. Po co kogoś kochać, skoro bez odwzajemnienia?